A L A C sezon F jeden. Pierwszy wyścig sezonu odbędzie się na torze w Montrealu. Dla nas Polaków jest to tor szczególny, albowiem kojarzy się nam z wieloma wspomnieniami, zarówno tymi wstrząsającymi, jak fatalnie wyglądający wypadek Roberta Kubicy w dwa tysiące siódmym roku, ale również z tymi niezmiernie radosnymi, jak wygrana Roberta rok później. Z tej strony Anubin i witam Państwa z toru Circuit Gilles Villeneuve. Tor w Montrealu został zbudowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku przy wykorzystaniu infrastruktury dróg i parkingów stworzonych z myślą o międzynarodowych targach Expo sześćdziesiąt siedem. Początkowo nosił on nazwę Circuit Ile Notre Dame, ale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku nazwano go imieniem tragicznie zmarłego kanadyjskiego kierowcy Gillesa Villeneuve'a. Znajduje się tutaj również słynna ściana mistrzów, którą nazwano tak po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, kiedy to swój wyścig skończyli na niej trzej mistrzowie świata: Michael Schumacher, Damon Hill i Jacques Villeneuve. Przejdźmy teraz do danych technicznych. Długość toru wynosi cztery kilometry i trzysta sześćdziesiąt jeden metrów, a jazda po nim odbywa się zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. Pierwszy sektor to najbardziej kręta i techniczna sekcja toru. Sektor drugi to połączenie szybkich zakrętów i prostej, na której można używać systemu D R S. Sektor trzeci rozpoczyna się od ostrego nawrotu, po którym następuje bardzo długa prosta z możliwością wykorzystania D R S, zakończona zakrętem ze słynną ścianą mistrzów. Kierowcy korzystać będą z opon twardych, pośrednich oraz miękkich, a od tego sezonu będą one osadzone na osiemnastocalowych obręczach. A teraz obejrzymy okrążenie toru w wykonaniu Tomka Ubychy, który jest oczywiście kierowcą w lidze A L A C, zasiadającym za sterami bolidu Red Bull Racing. Ja natomiast przedstawię w tym czasie najważniejsze informacje na temat sezonu. Pierwszy wyścig odbędzie się oczywiście w Montrealu. Drugi wyścig to Francja, Paul Ricard. Trzeci to Monako. Czwarty Bahrajn. Piąty to Dżudż w Arabii Saudyjskiej. Szósty to Imola we Włoszech. Siódmy Barcelona w Hiszpanii. Oraz wyścig ósmy, czyli taki, w którym to kierowcy będą mieli prawo do wyboru. Przypomnijmy, że treningi rozpoczynają się o godzinie dwudziestej trzydzieści. O godzinie dwudziestej pierwszej rozpoczynają się kwalifikacje, które w tym sezonie będą jednosegmentowe, a o dwudziestej pierwszej trzydzieści rozpoczyna się wyścig.
W trakcie wyścigu należy wykorzystać dwie różne mieszanki opon. Nie można również dokonywać tankowania. A przypomnijmy przy okazji, że wystartować należy na mieszance, na której uzyskało się najlepszy czas w kwalifikacjach. Przypomnijmy również, że pięciu kierowców z najsłabszymi wynikami zostanie przeniesionych do Ligi F trzy. Podobnie jak kierowcy, którzy byli nieobecni więcej niż dwa razy albo uzyskali więcej niż dziesięć punktów karnych. Tymczasem serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam. Anubin.